To są słonie. Trochę nam się park rozrósł. Przyznam szczerze, bardzo się rozrósł. Już mamy czwarty poziom. Niedługo będzie piąty. Tutaj zrobiłem kilka takich poprawek. Pokażę wam mniej więcej, jak statystyki wyglądają. Brakuje nam 1000 do tutaj piątego poziomu. No zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że to się rozwinie jeszcze, bo brakuje nam jeszcze lwów i... Czego nam brakuje? Lwów i nosorożców. Lwy i nosorożce. Ale żeby to zrobić, potrzebna jest komunikacja. Komunikacja w mieście. No właśnie. Przygotowałem tutaj pętlę z tej strony. Aha, jeszcze mamy oczywiście te zwierzaczki tutaj wodne. Nie wiem, co to są za zwierzaczki, tak szczerze powiem. Kurde. Czy to są orki, czy to są... Nie wiem, kurde, nie wiem, naprawdę ciężko, ciężko powiedzieć. No na nie kliknąć się nie da. No ale fajnie, że są. Tutaj jest jakiś statek tam wycieczkowy, co tam, nie wiem, podpływa, ale tutaj nie ma żadnej animacji, że on podpływa ani nic. Nie wiem, tak jest, bo jest. Tutaj zrobiłem taką na szybko pętlę autobusową, bo żeby obsługiwała to wejście. Tym wejściem będą ludzie, głównym wejściem będą najczęściej chyba wchodzić, tak przynajmniej planuję, żeby tak było. No i tak, no i z tej strony od razu zbuduję im takie coś. Może tak, może bym najpierw wypróbował tę drogę. Pokaż mi, jak to wygląda. Wygląda całkiem ładnie. Dobra, możemy tutaj coś takiego właśnie zrobić. Dlaczego by nie? Dlaczego nie? Nawet ładnie to wygląda. Taka zieleń w środku. A może być. I tutaj będziemy sobie śmigali tramwajem. I tutaj będziemy śmigali tramwajem. Tutaj zrobimy zaraz mu pętlę. Od razu ten tramwaj podprowadzimy pod tematy przemysłowe. No to będzie od razu będzie obsługiwał tematy, no właśnie, przemysłowe. Tak, tutaj będę chciał coś takiego, pokaż. Na ile ty mi tutaj pozwolisz, pokaż.
No coś takiego, dobra. O, ciężko, ciężko, ciężko. Ale tutaj zrobimy coś takiego. O, coś takiego. No taka pętla mi wyszła, no tak mogłaby wyjść troszeczkę lepiej, ale nie będę tutaj za mocno narzekał, dlatego że o, coś takiego. Pokaż jeszcze raz. Tak, myślę, że będzie ok. Teraz tak, bym potrzebował ten mały pundzel. Tutaj sobie wysokość. Bym chciał to wyrównać. Ok. I tutaj powinno być. Tędy będą ludziska wyłazić. I tutaj będą wchodzili. Dobra, tu, tu, tu. Tutaj będzie nasza linia jeździła. Tędy, tędy, tędy. Tutaj. No i zrobimy mu pętlę tutaj jeszcze. Tak sobie wymyśliłem. No ja wiem, czy dobrze. No nie wiem w sumie. W sumie to nie wiem. Tutaj by... Aha, najpierw byś zrobił, wiesz co, takie coś. Następnie... Nie. Nie, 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 kochany. Tutaj byś zrobił, ok, ale takie coś. O. O. I teraz od tego coś takiego. Coś takiego. Kurde, ale ona tutaj już powinna mi wyjeżdżać, więc takie coś i takie coś. Dobra, resztę załatwimy w taki oto sposób. Tylko sobie przemienię tutaj te opcje. Tutaj możemy sobie rozbudować tą pętlę, bo to nie będzie problem.
Tak, ale będziemy potrzebowali tutaj jeszcze co najmniej jednego toru. A więc muszę to rozbudować jeszcze bardziej. Jeszcze i jeszcze o takie coś. Czy mi tutaj to wyjdzie? Szczerze powiem, nie wiem. Ale bym bardzo chciał, żeby mi to tutaj tak o wyszło. Tak, no, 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 no. Zakręć się. I tutaj byś wchodził. O. Kurde, no niebiańsko, niebiańsko, tylko jeszcze. Ja bym chciał, żeby to było tak trochę bardziej po realnemu. A więc tutaj dostosujemy te szyny o w taki sposób. Tutaj bardziej o tak. Aha, tutaj się tak bardziej już nie da. No dobra, no to nie szkodzi. No to nie szkodzi. Tak. Tutaj na pewno to zmniejszymy. To tutaj sobie o tak o zrobimy. No i mamy już tutaj taką pętlę. Tylko jeszcze bym chciał zmienić jej kierunek, ale to... O, coś takiego. Tak, tak, tak. I tutaj także tak. I tutaj taka podwójna pętla będzie mi właśnie potrzebna. A teraz dałbyś radę? Nie, nie dasz rady. Dobra. Wiesz co, to ja ciebie zrobię o tak, żeby to było bardziej dla mnie, takie do zniesienia, że ty tutaj robisz mi takie tutaj rzeczy.
O, tak tutaj mocniej go wypuklę. Tam nie musi się schodzić, bo tutaj będą obydwa przystanki. No tak powiem, nie mam do zalewania tego betoniku. A szkoda, widzę. A szkoda. Już żałuję, bo bym sobie to podlał betonikiem, powiem wam. Ale nie mam. Nie mam, więc nie będę tutaj więcej nic kombinował. No i dobra. I teraz tak. I tutaj tramwaj, metro też będziemy dzisiaj używali, tak. Ale to za chwilę. O, i od razu wezmę zajezdnię autobusową. A to jest autobus na biopaliwo. Nie wiem, czy to się przyda. Ja wiem, czy to tutaj wszystko stawiać. Nie. Pewnie, że nie. Pewnie, że nie. I teraz zrobimy tak. Jeszcze potrzebujemy, o, ten pojaździk, tak. On tutaj się przyklei do tej dróżki na tę chwilę. O, coś takiego. Jest, jest prąd, kurde. Właśnie o to mi właśnie o to. O to mi właśnie chodziło. Tamta zajezdnia jest tam. Ale ja bym chciał, wiecie co, to powyłączać i tutaj zrobić bezświatłowo. Tutaj jesteś chyba zrobiony, co? Tak, jesteś zrobiony. A więc przystępujemy do robienia linii. <laughs> Haha. Dobra, zrobimy teraz tak. Nową linię tramwajową, metro nie, tramwaj linia. I ta będzie jeździła tutaj. Następnie będzie wyjeżdżała, a niech ma tutaj, kurde, co ja mu będę żałował. Co ja mu będę? Tylko pytanie, dlaczego ja tutaj nie mogę skręcić, bo co? Pokaż.
Tak, tak, tak. No a czemu niby nie możesz skręcić? Bo co tam się takiego wydarzyło? Normalnie tu lub tu. Kurde. Ty też tu lub tu. Ty tutaj albo tutaj. Dobra, okej. Chyba możemy przystąpić do robienia linii. Okej, i teraz... No i co jest? Czemu nie? Patrz, no nie, bo coś tam. Kurde, no o co chodzi? Coś tutaj nie łapie, ale dlaczego? Tam łapie, tam łapie, tu łapie, a tutaj sobie nie łapie. A dlaczego tutaj nie łapiesz, bo co? Wybiórczo jest. Ale nie mogę tego zrozumieć, dlaczego tutaj tak jest, że nie chcę. Nie wiem, naprawdę nie rozumiem tego w ogóle. No dobra, to ja zrobię stąd. Tylko tak. Będę potrzebował to pozamieniać. No nie wiem, no spróbuję jeszcze raz, no bo kurde, powiem szczerze, trochę mnie zaskoczył. Tutaj mu zrobimy powtórzenie przystanku. Tutaj koło tych bio, bo tutaj taką kopułę postawiłem. Zobaczymy. Tutaj koło remizy niech ma. Tutaj będzie miał koło głównego wejścia. Takie coś. Następnie tutaj pod skrzyżowaniem. Tutaj będzie w przyszłości przejście, ale poczekajcie, może tutaj bym... O, tutaj teraz damy. Tutaj nie wiem, czy to się przyda, ale zrób tutaj też przystanek. Także tutaj oraz na wyjeździe. No i o co chodzi?
Coś tu jest z tą drogą, powiem wam, coś tu jest nie bardzo. O co tutaj chodzi? Czekajcie, chwila, moment. Co tu jest źle? Może ta droga jest jakaś wadliwa. No bo tutaj korzystałem z takiej drogi. A, ta droga może być wadliwa. I to w sumie by się zgadzało. Kurde, no szkoda. Jakąś dupną drogę ściągnąłem i problem jest. No dobra, no to zrobimy taką drogę. No nie mam wyjścia. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No przecież nic nie zrobię. Tak, tu, tu. No kurde. Wiecie co? No z niektórych modów to właśnie tak to jest korzystać. No ale szybko to poprawię. Naprawdę się bardzo mocno tego nie spodziewałem. Ale wszystko na to wskazuje, że ta droga po prostu jest mocno wadliwa, a to po prostu dyskwalifikuje ją całkowicie. No kurde, szkoda, szkoda, bo naprawdę taka fajna mi się wydawała. No dobra, i teraz co? Wracamy tutaj. No i dobra. I pojedziemy tak. Tutaj będziesz miał następny przystanek. Następny przystanek będziesz miał, kolego, pod zajezdniami. O. Następny będziesz miał powiedzmy w okolicy tu. Potem tutaj osiedle powstanie, dlatego tak od razu kombinuję. Gdzieś na środku będzie, albo nie. Damy bliżej tutaj krzyżówki. Tutaj. I zjeżdżamy. No i teraz działa. Teraz jest co? Wszystko jest dobrze, tak? Aj kurde. Powiem tak szczerze, nie lubię takich sytuacji.
Naprawdę mocno nie lubię. Aha, tutaj byś chciał. Ale możesz zrobić, wiesz co, tutaj. Tutaj. I wyjedziemy sobie stąd i będziesz jechał tak, jak się należy. O, tutaj. Tutaj przed skrzyżowaniem. Tutaj też przed skrzyżowaniem. Tutaj również. Tutaj zrobimy ciebie na równo. Tutaj przed krzyżówką. Aha. Czyli tutaj nie zrobił mi tego przystanku jednak. Nie zauważyłem. Okej. No dobra, no. Mój błąd. Zaraz go, mam nadzieję, damy radę poprawić. A tutaj co jest znowu? No przecież jest opcja. Więc w czym tutaj tkwi problem, bo bardzo nie wiem. Czekajcie, może... Aha, dobra, wiem, o co chodzi. Dobra. Tutaj to się zgadzam w pełni. O, takie coś musimy tutaj porobić. Tutaj w dwa miejsca, tutaj w dwa i tutaj w dwa. Kurde, no widzisz, no. Czasami tak jest, że niby wszystko masz, ale jednak czegoś tam nie zrobiłeś i możesz mieć kłopot. Więc tak, tutaj. I teraz przelecimy tu. Następnie tutaj byś dał dopiero. Tutaj koło remizy. Tutaj koło tej kopuły. Zara będzie połączona. O. Czy tutaj wyjadą tramwaje? Tak, wyjechały tramwaje.
Właśnie, takie mnie interesują, a ten to dlaczego wyjechał, to nie wiem. Chciałem wam pokazać. Tutaj NK, tak zwana trumna, poleciała. Tutaj Tatry. O, trzywagonowa Tatra, też bardzo fajna. Tutaj coś nowocześniejszego i to wszystko na jedną linię leci? O kurde. No to będziemy mieli niezłe zróżnicowanie. <laughs> No ale dobra, no i okej, no i bardzo mocno w porządku. Druga linia będzie leciała stąd, tutaj. <clears throat> I tutaj będę potrzebował, żeby zrobić tak, pętlę. Zaczniemy najpierw od metra, bo tutaj będzie jeździło metro. Teraz tak, mam takie pytanie. Nie, dobra. W takim razie polecimy tutaj tymi torami najpierw. Tylko sobie zrobię, no powiedzmy, że tak. Powiedzmy, że tak. Nie, nie, nie. No i dobra, to tutaj zrobimy. Poczekaj, ja bym chciał, żebyś ty, o właśnie, wyszedł tak. To na razie skasuj i teraz polecimy troszeczkę inaczej. Tutaj zrobimy takiego zawijasa. O, i tutaj. No dobra, w odwrotnym kierunku, ale zrobił. Okej. I teraz metro spróbujemy. Aha, on się nie przyklei do tej drogi, tylko do tej. Dobra, dam sobie radę. Dam sobie radę. Tylko daj mi tego. I tutaj zrobimy tak. Następnie polecimy tutaj, ale to chyba na wprost. Ok. Tutaj zrobimy też na wprost. Teraz weźmiemy sobie te łukowate.
Tak ciut, ciut, ciut. O, łagodniej, żeby było. A pokaż mi, czy ty byś ewentualnie... Aha, okej. Czyli... Okej, coś takiego. Ale ja bym chciał, żebyś ty, kolego, się mi tutaj, o, tak łamał, ale delikatnie, delikatnie. No tutaj naprawdę... Aha, jesteś tutaj, ty, ty, ty. No i dobrze. Czy ja uda mi się? Nie uda mi się. Dobra, więc skoro nie mogę złapać tego kółeczka, to nie będę go łapał. Tamto sobie wyłączymy, a to dalej przeciągniemy tędy, ale tutaj to już będziesz, wiesz co, prosty raczej. O, tak. I tutaj przeciągniemy na razie tę linię. To jest linia typowo na takie teraz. Bo tutaj jak kupimy kawałek, to pewnie powstanie jakieś, nie wiem, osiedle mieszkalne, no zgaduję, bo jeszcze nie mam planu na tamto. I tak. Tu będzie, tu będzie, tu, tu. Ludziska to się strasznie cieszą, kurde. Metro otworzyli, o matko. Przecież to jest coś wspaniałego. I tak, tutaj już metro może sobie chyba śmigać. No tak. To lecimy. Lecimy, o, jeszcze tu. O tu. Co to jest? To jakieś płaszczki. A, to jest płaszczka. Dziękuję wam za dzisiaj. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się.